Jerzy Doroszkiewicz, Politechnika Białostocka. Jesteśmy w Centrum Nowoczesnego Kształcenia. Trwa wielka konferencja kół naukowych Politechniki Białostockiej, a ze mną jest Olga Kraszewska, studentka Wydziału Budownictwa i Nauk o Środowisku z Studenckiego Koła Naukowego Leśników.
Tak, dokładnie. Bardzo dziękuję.
No bo ty studiujesz w ogóle na budownictwie leśnictwo.
Tak, jestem pierwszym rocznikiem, który zaczął studia właśnie na kampusie głównym, a nie w Hajnówce. Także było to ciekawe doświadczenie i na pewno nauka wyglądała troszeczkę inaczej niż w Hajnówce.
Teraz już leśnicy cały czas studiują w Białymstoku na kampusie. Dzięki temu między innymi macie dostęp tutaj do biblioteki, do laboratoriów w Inoekotechu, ale też tuż praktycznie za płotem jest Las Zwierzyniecki.
Tak, dokładnie. Mamy w nim wiele zajęć terenowych, między innymi chodzimy tam, sprawdzamy stany drzewostanów, czy grzyby, które tam występują, rośliny chronione. Także korzystamy z tego miłego sąsiedztwa i często udajemy się tam na zajęcia.
No proszę, okazuje się, że w centrum niemal Białegostoku można znaleźć las z gatunkami chronionymi. Zresztą część lasu zwierzynieckiego jest oznaczona czerwonymi tablicami wręcz jako rezerwat.
Tak, właśnie ze względu na to, że znajdują się tam czy to rośliny chronione.
A jakie rośliny można powiedzieć?
Niestety nie jestem w stanie <laughs> powiedzieć, bo nie interesuję się w takim stopniu botaniką, także ciężko mi to powiedzieć na tę chwilę.
A czym zajmuje się Studenckie Koło Naukowe Leśników oprócz botaniki?
Zajmujemy się między innymi różnego rodzaju akcjami typu uprzątającymi, jakieś typ groby na przykład, stare groby w lesie, żołnierzy na przykład rozstrzelanych. Czy teraz zaczynamy jakieś nowe badania? Mamy nadzieję na rozpoczęcie w tej chwili badań w kwestii entomologii związanych z owadami, ale nie tylko inwentaryzacja leśna. Tu właśnie mam ze sobą trochę owadów, które zbieramy. To jest kolekcja naszej koleżanki.
Entomologia to nauka o owadach, tak?
Tak.
<laughs> Przypominamy.
Entomologia to nauka o owadach. To jest akurat kolekcja naszej koleżanki z koła naukowego. Zajmujemy się też między innymi zatrzymywaniem wody w lasach, tworzymy zapory, ale również udzielamy się w wielu konferencjach naukowych czy artykułach.
No właśnie, czyli okazuje się, że Studenckie Koło Naukowe to też jest przepustką do rozwoju takiej jakby kariery naukowej, no bo zaczynacie od pisania artykułów, a potem to jest jakaś szansa, że łatwiej dostać się na studia doktorskie, na przykład w Szkole Doktorskiej Politechniki Białostockiej.
Tak, dokładnie. Wiem, że sporo osób od nas z koła ma takie plany, żeby w przyszłości możliwe zacząć nawet doktorat, nie tyle magistra. Jest to także również okazja do zapoznania się ze swoją pasją, do odkrycia tego, co się kocha, do swojej pasji. Na przykład ja odkryłam miłość do owadów Kolega odkrył pasję do grzybów, także jest to dodatkowo miła okazja do poznania czegoś nowego, o czym się nigdy nie pomyślało, że można się zainteresować.
Zwłaszcza na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku.
Dokładnie tak.
Okazuje się, że to bardzo sympatyczne zajęcia. Ile osób liczy teraz wasze koło? Czy przyjmujecie chętnych z innych wydziałów?
Tak, przyjmujemy chętnych z innych wydziałów czy z innych kierunków i aktualnie mamy rekrutację do koła, także jeżeli ktoś byłby zainteresowany, to serdecznie zapraszamy.
Oczywiście, jeśli nie boi się tych owadów przyszpilonych.
Oczywiście, chociaż nie wszyscy muszą lubić. Nasza jedna koleżanka troszeczkę obawia się tych małych stworzonek, jednak to nie przeszkadza jej w dołączeniu do koła i aktywnej działalności.
Zwłaszcza, że te tutaj są delikatnie przyszpilone, więc już nie uciekną, nie wyjdą z pudełeczka i są za szybą. A drzewa, właśnie lasy, czekają na każdego i warto chyba też lasom w pewien sposób pomagać, dbać o rezerwaty, o nasze otoczenie, także te wokół kampusu.
Tak, dokładnie, ze względu na to, że kto o to zadba, jak nie my. Jednak lubimy czasami wyciszyć się, wyjść, pooddychać świeżym powietrzem, porozglądać się na zieleni, a przecież zieleń to kolor, który uspokaja między innymi.
Dlatego nasze gąbki do mikrofonów mają też kolor zielony, to oficjalny kolor Politechniki Białostockiej, w której na Wydziale Budownictwa i Nauk o Środowisku działa Studenckie Koło Naukowe Leśników, a w nim Olga Kraszewska.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję za spotkanie.
Dziękuję bardzo.